Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Dzisiaj gościmy w gospodarstwie u Państwa Michalaków w Trębaczewie. Eee, troszeczkę powiemy pewnie o przymrozkach, e, ale temat podstawowy to truskawka. Przejdziemy przez e, wszystkie plantacje, bo chcielibyśmy je jeszcze w dalszej części sezonu pokazywać. Więc żeby było porównanie, zaczniemy w tym momencie od najsłabszej, od Sybilli. Zapraszam do tego odcinka. Dlaczego Sibilla najsłabsza? No bo to już jest emerytka. Trzeci rok owocowania. W dodatku ta plantacja była w ogóle nieprzykrywana na zimę. Dopiero w tej chwili widzimy nowa włóknina z okazji przymrozków. No i jak mówimy o przymrozkach, no to kilka razy wydawało mi się, że to już te ostatnie, że już dalej nie będzie przymrozków. I jeszcze wczoraj u mnie było minus dwa, dzisiaj było minus trzy, a teraz ta następna noc ma być ponoć najcięższa, więc kto ma, to przykrywa. Wszyscy moi sąsiedzi przykrywają. Tutaj tak samo. Przykrywamy truskawki, bo no nie mamy lepszej osłony przed przymrozkami. No ewentualnie jeszcze zraszacze, jeśli ktoś ma możliwość zrobić tą ochronę wodą. To jest dobre. Tylko że nie wszędzie jest taka możliwość. No i trzeba pamiętać, że jeśli się deszczuje przed przymrozkami, w trakcie przymrozków, to jeśli to jest mocniejsza gleba, bardziej gliniasta, no to później przez czasami dwa trzy dni nie można wjechać w pole. A po takim przymrozku trzeba obowiązkowo, jeśli robiliśmy deszczowanie, obowiązkowo wjechać z ochroną. Wracamy do tego tematu. Sibilla w trzecim roku, w tym roku dosyć bardzo ucierpiała w okresie zimowym i tak na wiosnę zastanawiałem się, czy ją w ogóle ratować, czy nie. Ale chodziliśmy, kroiliśmy, wydawało się, że nie jest tak całkiem źle. Ale jak próbowałem gdzieś tutaj przed chwileczką wyrwać jakąś roślinkę, no to niektóre wyrywają się całkiem łatwo, czyli ten korzeń jednak był uszkodzony. Pomimo tego, że zrobiliśmy całą tutaj gamę wszystkiego, co można zrobić, żeby je reanimować, żeby ta regeneracja zachodziła jak najszybciej. No i chyba w tej chwili, chociaż ta plantacja jest taka zmęczona, bo to co chwila przykrywanie, odkrywanie, to zimno, to powoduje, że ta plantacja no, nie ma takiego fajnego, wesołego wyglądu, Ale spodziewamy się, że jeszcze plonowanie w tym roku będzie naprawdę przyzwoite i dopiero teraz po trzecim roku owocowania będzie zaorane. A przykrywać trzeba również z tego względu, że skoro już jest słoma, to pamiętajcie, tam gdzie położymy słomę, tam ziemia szybciej stygnie, zawsze są większe szkody przymrozkowe. Więc jeśli jest już wyściołowana plantacja, przykrywanie jest w tym momencie obowiązkowe. Teraz przejdziemy do tych innych, troszeczkę lepszych plantacji, a na koniec pokażemy rarytas. Przeszliśmy na odmianę marmolada, drugi rok owocowania, uprawa na płasko w gruncie, system jednorzędowy, yy, też nie była w ogóle przykrywana na zimę. Dopiero w tej chwili, ponieważ jest już wyściełane, no to musi być agrowłóknina po to, żeby zabezpieczać przed przymrozkami. Kwitnienie zapowiada się piękne. To, co Państwu od lat przypominam. Grubość tak zwanego ogona ma ogromne znaczenie dla możliwości wykarmienia owoców, a więc dla ich wielkości. Zapowiada się świetnie. Wydawało nam się, że lekko ucierpiała w okresie zimowym. Były takie lekkie przebarwienia, no ale te zabiegi, które zastosowano tutaj, spowodowały, że no w tej chwili, jak na mój gust, to wygląda imponująco. Grubość super. E, oprócz e, tej uprawy na płasko, po sąsiedzku jest jeszcze e, poletko, gdzie są trzy odmiany. E, posadzone były tak w kolejności, żeby się ładnie zbierało. Najpierw Rumba, później Seraphine, e, Verdi, no i jak to się zebrało, to wtedy przychodzono na marmoladę. Tak było w zeszłym roku. A w tym roku ciekawostka. Wygląda na to, że pierwsze do zbioru będą owoce odmiany Seraphine. Rumba będzie później. No i ta marmolada chyba niewiele się spóźni względem pozostałych odmian. Przejdźmy na tą drugą stronę, bo tam jest uprawa już na zagonach. Jesteśmy w odmianie Rumba. Proszę popatrzeć. Są już jakieś większe owoce, ale większość pędów kwiatostanowych to jest ten sam, ta sama faza, co na marmoladzie. To jest na zagonie. Tu był system dwurzędowy. Państwo Michalakowie próbowali różnych kombinacji. Co jeszcze możemy powiedzieć? To już było przykrywane, ale dopiero w lutym. Na początku na zimę nie było przykryte. Jak odkrywaliśmy na wiosnę, sprawdzaliśmy, no to cieszyliśmy się, że jest w sumie całkiem dobrze, nie ma uszkodzeń mrozowych w koronie, nie było widać. Może gdzieniegdzie na końcu, tam gdzie włókniny zabrakło, ale tutaj Te rośliny przetrwały całkiem dobrze i widzimy w tej chwili, że kondycja jest świetna. Grubość pędów kwiatostanowych też jest bardzo dobra. Tych pędów nie brakuje. Myślę, że średnio na tej roślinie będzie jakieś dziesięć, może nawet więcej takich pędów, więc owocowanie powinno być bardzo obfite. Pokażemy Serafinę. Jak powiedziałem, ona w zeszłym roku owocowała po rumbie, a w tym roku zobaczymy, jakiej tam, jak duże tam już są owoce. No i mamy Serafinę. Proszę popatrzeć, pszczoły pracują, ale jest już dużo przekwitłych kwiatów, są już zawiązki, niektóre naprawdę są już bardzo duże. Zaczynają nawet bieleć, więc zbiory będą no ewidentnie najszybciej. Co możemy o tej odmianie powiedzieć, bo to taka mało spotykana. Jest to odmiana wczesna. Z plennością w zeszłym roku się nie popisała, w tym roku ocenimy. Wygląda na razie na to, że jest dobrze. Owoce na pewno były drobniejsze niż wszystkich pozostałych tutaj odmian, drobniejsze niż Verdi, drobniejsze niż Rumba, ale bardzo smaczne, bardzo słodkie i bardzo, bardzo trwałe. Nawet jak gdzieś łubianka się zapodziała, dwa dni gdzieś poleżała w chłodni, trzeciego dnia okazywało się, że wygląda naprawdę świetnie, jakby była świeżo zerwana. I weszliśmy w odmianę Verdi. Verdi wygląda tutaj najokazalej. Policzyłem średnio dziesięć, dwanaście i więcej pędów kwiatostanowych. Bardzo proszę, grubość jest. Przypominam, grubość ma znaczenie. Eee, jeśli w tym systemie jest dziesięć, dwanaście takich pięknych, grubych pędów kwiatostanowych, to plonowanie będzie pełne. Są tu oczywiście jakieś problemy, gdzieniegdzie widzimy, o tutaj świeżutko, to kwieciak zrobił swoją wredną robotę. Kwieciaki, które w tym roku znowu wydają się być kuloodporne. No ale miejmy też świadomość, że jeśli z powodu przymrozków nakrywamy, to one tutaj mają naprawdę super warunki i mogą sobie bezpiecznie pracować. A te nasze opryski no, są, że tak powiem, bardzo upośledzone w tej chwili. Mamy coraz mniej środków, I to, co stosujemy, wydaje się być coraz mniej skuteczne. Proszę Państwa, to teraz tak. Przejdziemy jeszcze w ostatnie miejsce. Tam powiem o zaleceniach, to co w tej chwili robimy przy okazji przymrozków i w tej fazie rozwojowej. No i pokażę Wam rarytas. To, co mi się akurat w tym gospodarstwie teraz najbardziej podoba, no i gospodarzom chyba też, bo tam no to uśmiech na twarzy się pojawia, e, zadowolenie. E, tamta część przetrwała najlepiej zimę i coś mi się wydaje, że będzie owocowała nie gorzej niż to, a było sadzone w sierpniu. A to jest Verdi, posadzone w zeszłym roku, w sierpniu, z doniczki. No i średnio mamy w tym momencie osiem dziesięć pędów kwiatostanowych. Jeden pęd już był tutaj zmarnowany, ponieważ odmiana Verdi wyrzuciła po jednym takim pędzie kwiatostanowym na jesieni albo w okresie zimowym, tym wczesnowiosennym. To są takie te pośpiechy, zawsze są zmarnowane, z nich nie ma plonu. Nie, niepotrzebnie tylko osłabiają roślinę i zawsze wprowadzają to ryzyko, że może tam wejść jakaś choroba, na przykład szara pleśń. No ale popatrzmy sobie. Wiemy. Grubość. Piękna. Grubość jest piękna. osiem dziesięć pędów kwiatostanowych na roślinę w tym systemie. Tu był jeszcze akurat system ten dwurzędowy, ponieważ taka folia była. O, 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 popatrzymy. Proszę popatrzeć, tu już mamy niektóre nawet takie owoce w tym momencie. Ale ta część plantacji była przykryta włókniną już przez całą zimę. Dlaczego? No bo chcieliśmy już w tym okresie jesiennym jak najbardziej je wzmocnić. Także spodziewaliśmy się, że skoro będzie, było posadzone na początku sierpnia, dobry, zdrowy materiał, dobrze przygotowane pole, no to w tym roku pierwszy rok owocowania, ale to już ma być pełne owocowanie. Więc cały program nasz z Green Eco Poland był stosowany w tym okresie jesiennym przygotowywania roślin do budowania potencjału na rok następny.
No i przykrywanie po to, żeby ten potencjał się nie wytracił, nie zmarnował w okresie zimowym. A teraz przejdziemy na odmianę Fight. Doszliśmy do ostatniego punktu. Też w zeszłym roku w sierpniu posadzone, odmiana Fight z doniczki. Fight też było przykryte przez całą zimę. W związku z tym widzimy tutaj na dole, że są liście stare, zeszłoroczne. Dlaczego? Bo one się nie dały wyczyścić. One do tej pory niektóre jeszcze są zielone. To jest z zeszłego roku. To było tak zielone po zdjęciu włókniny, że no nie było możliwości, żeby to wyczyścić, chyba żebyśmy to wszystko szli i ręcznie robili. I w tamtej części na odmianie Verdi było to ręcznie zrobione, a tutaj nie, po prostu szkoda było tych roślin przy okazji uszkodzić. Co widzimy? Przynajmniej dziesięć pędów kwiatostanowych na roślinę, a myślę, że będzie ich tu znacznie więcej, tylko one dopiero wychodzą, więc tak naprawdę dopiero za tydzień będzie można określić grubość. Proszę popatrzeć, bo tak po kolei wszystkie te odmiany szliśmy, patrzymy. Grubość jest bardzo ważna. Długość w truskawce niekoniecznie. Grubość. Dlaczego ta grubość jest taka ważna? Bo od grubości tej rury, tak ją brzydko nazwiemy, będzie zależała zdolność transportu wody i składników pokarmowych, a więc możliwość wykarmienia tych owoców, które tutaj będą. Chodzi o to, żeby nie zdrobniały. Im grubsze te pędy kwiatostanowe, tym łatwiejszy transport wody i składników pokarmowych. I to, a tu będzie nie dziesięć, tylko dwanaście średnio pewnie e, tych batów z kwiatkami. I spodziewam się, że w tym roku tutaj będzie pełne owocowanie i to takie rekordowe. Czy się uda? Zobaczymy. To też nie jest wszystko całkiem idealne, bo były robione tutaj herbicydy. Yy, oczywiście w tej części w międzyrzędziach, tak? Widzimy, ta trawa została przepieczona, ale gdzieniegdzie coś zaleciało na truskawki, więc widzimy na liściach gdzieniegdzie, że są jakieś takie objawy jakby lekkiego podtrucia. Więc robimy całą naszą gamę produktów, tak żeby przełamać ten stres, żeby roślina jak najszybciej regenerowała i po tych jak, i pomimo tych jakichś w sumie niewielkich niedoskonałości, żeby jednak plon był taki rewelacyjny, bo takie nas najbardziej cieszą. A jakby się udało to jeszcze w dobrej cenie sprzedać, hmm, się rozmarzyłem.
Dobrze, oby nam tylko teraz te ostatnie przymrozki jeszcze nie zrobiły krzywdy, ale tutaj nie zrobią, bo zaraz przykrywamy. Podsumowując, współpracujemy tu z Państwami Michalakami od zeszłego roku, od jesieni. Zaczęto stosować całe nasze programy przygotowania roślin do następnego sezonu. W okresie zimowym były zrobione analizy gleby, zrobiliśmy zalecenia nawozowe. To wszystko zostało wykorzystane. No i spodziewamy się, no i spodziewamy się w tym roku naprawdę tutaj super efektów, zwłaszcza na tych młodszych częściach, bo wiadomo, tam ta pierwsza emerytka, no to mm, rekordów pewnie nie zrobi, za, by, były zbyt duże uszkodzenia mrozowe, no i wiek też y, robi swoje. Ale mimo wszystko myślę, że wygląda nie najgorzej i w tym roku jeszcze dobrze zaowocuje, przyniesie satysfakcję. Bardzo dziękujemy Państwu Michalakom, że zechcieli nas ugościć. Państwo są bardzo mili, a najbardziej lubię to, że dokładnie słuchają wszelkich zaleceń i mam nadzieję, że to przyniesie nam super efekty. Dzięki serdeczne, zapraszamy do następnych odcinków.